Wybór książek dla maluchów jest ogromny, dlatego warto kierować się pewnym kluczem. Wybieraj książki z twardymi stronami, prostymi obrazkami i sytuacjami bliskimi dziecku. Pierwszy rodzaj to książki zawierające wyrazy dźwiękonaśladowcze i proste sylaby.
W tej kategorii polecam książki pisane we współpracy z logopedami, jak na przykład Idę lulu to papa. Cała książka składa się z wyrażeń dźwiękonaśladowczych i prostych sylab. Kolejną pozycją jest zeszyt do rozwoju mowy Mówimy. Zawiera on prawdziwe zdjęcia oraz wskazówki dla rodzica, jak stymulować mowę dziecka już na samym początku. Bardzo dobrą pozycją jest również Bubu, który uczy się mówić. Książeczka pełna jest wyrazów dźwiękonaśladowczych i samogłosek. Ta pozycja pochodzi z Ikei. Wychodząc od zabawy, wprowadza dziecko w świat czytania.
Kolejna kategoria to książki zawierające proste słowa.
Wybór pozycji z tej kategorii na rynku jest ogromny. Pamiętaj, żeby zawierały one proste, pojedyncze, ale wyraziste obrazki. Tu również polecam zeszyty do rozwoju mowy, część druga. Zawierają one proste czasowniki poparte zdjęciami. Mogą to być już również kategorie, które dziecko bardziej preferuje, jak na przykład pojazdy. Kolejną pozycją jest seria Pucio. Przedstawia dziecku znane przedmioty oraz ich zastosowanie.
W swojej biblioteczce warto również mieć wierszyki paluszkowe.
Wierszyki paluszkowe to pozycje, które angażują zarówno wzrok, słuch, jak i dotyk. Czytając dziecku, wykonujemy odpowiednie ruchy na jego ciele. Dotykamy elementów ciała, o których czytamy, jak włosy, czoło, brzuszek.
Kolejna kategoria to książki o kolorach i kształtach.
Wprowadzamy dziecku podstawowe kolory w odniesieniu do znajomych przedmiotów. Podobnie wprowadzamy kształty. Bardzo ciekawe są pozycje z magnetycznymi elementami, które zaangażują uwagę dziecka na dłużej.
Ważną kategorią są książeczki o zwierzątkach.
Wybieraj pozycje, w których dziecko znajdzie prawdziwe zdjęcia zwierząt, zarówno wiejskich, jak i tych, które spotka w zoo. Dopiero później wprowadzaj dziecku zwierzęta, które są przedstawione za pomocą rysunku w prostych, wesołych historiach.
Jedne z ważniejszych pozycji według mnie to książeczki przestrzenne.
Są to moje ulubione pozycje, polecam wszystkich trzech autorów. Pokazują one, że pojęcie duży lub mały jest bardzo względne.
Tu kolejna pozycja, która pokazuje pewien proces przyczynowo-skutkowy, niesamowicie angażując dziecko w proces czytania. Ostatnia z pozycji pozwala nam w łatwy sposób utrzymać kontakt wzrokowy dziecka przez zaglądanie do coraz mniejszych okręgów. Wprowadza ona dialog między czytającym a dzieckiem. Czy to był szary słoń? Nie, to nie on. Czy to był czarny ptak? To też nie on.
Kolejna kategoria to książeczki wymagające czynnego zaangażowania dziecka.
Uwagę dziecka zatrzymamy na dłużej, angażując go w proces czytania. Opowiadając lub czytając, dziecko musi wykonać pewne ruchy. W tym przypadku świetna będzie cała seria Akademii Małego Dziecka. Bardzo ciekawe są też książki z okienkami. W łatwy sposób możemy dziecku wprowadzić pojęcie jest oraz nie ma. Jednak musimy uważać, ponieważ te elementy nie są trwałe. Są jeszcze dwie serie, które mogę w całości z czystym sercem polecić. Jest to seria Pucio oraz seria Kicia, Kocia i Nunuś dla dzieci w wieku 1-3, tylko w twardej oprawce.